Mateusza. Będę mógł pożyczyć twój mikrofon, dobrze? No to wezmę od Dawida.
Idzie pan Jacek.
Słuchajcie, 10 minut sprzedaliśmy 1500 biletów na Tauron Arenie, także zachęcamy bardzo do kupna, ponieważ bardzo możliwe, że szybko się rozchodzą.
Rozchodzą się jak ciepłe bułeczki.
Mają, dobra, to możemy oddać. Ty trzymasz.
No to może tak, bo ja najpierw powiem o tym, co męczy mnie od 2 dni. Alan może i ważna sprawa, ale są sprawy ważne i ważniejsze. Wykorzystam to, że jak powiedział Hubert, ogląda nas 300 tysięcy osób. Słuchajcie, 2 dni temu zobaczyłem obrazy z Buczy pod Kijowem i nie mogę dojść do siebie. Ja wiele rzeczy w życiu widziałem, wiele przeszedłem, ale pomordowanych kobiet wrzucanych do wykopanych dołów przez sowieckich żołnierzy, mordowane dzieci, no uważam, że i to jeszcze dzieje się wszystko w rocznicę, kiedy ci sami, czyli ci sami, w tych samym miejscu polscy żołnierze, polscy oficerowie i żołnierze w Katyniu byli mordowani przez dziadków tych barbarzyńców. No, przepraszam za te emocje, wiem, że tu jest show, ale no, bardzo was proszę, abyśmy te ofiary tego bestialskiego mordu pod Kijowem, jak również z uwagi na rocznicę ofiary polskich żołnierzy zabitych przez Sowietów w Katyniu uczcili minutą ciszy. Bardzo proszę. Jeżeli możecie wstać, bo to jest okazanie szacunku dla tych ofiar, to bardzo bym was o to prosił.
Dobrze, dziękujemy za uszanowanie słów pana Jacka. Brawo dla publiczności. Panie Jacku, i teraz chciałbym przejść do brzegu. Nazwaliście Alana ścierwem po jego akcji z pieskiem i chciałbym, żebyście też się właśnie odnieśli do tych słów.
To ja nazwałem. Dziękuję bardzo, że nie odebrano mi głosu, bo wiem, że to jest show, wiem, że korporacja rządzi się swoimi prawami, czyli słuchajcie, jesteście fenomenalną, ta polska młodzież jednak teraz odzyskuje wiarę w polską młodzież i też federacja zachowuje się też bardzo przyzwoicie, bo też liczyłem się z tym, że zostanie mi odebrany głos, czyli jest federacja Fame MMA i jest jakaś popierdółka, którą tworzy Królikowski i który właśnie tragedię ukraińskiej wojny próbował wykorzystać w celach biznesowych. Sytuacja równie obrzydliwa. I pewnie Królikowski też nie zdaje sobie sprawy z tego, co zrobił. Oczywiście to jest nieporównywalne. No, Alan zachował się głupio, ale łączy ich jedno. I Królikowski sobie nie zdaje sprawy i pewnie do końca życia sobie nie zda sprawy. I Alan Kwieciński też nie zdaje sobie sprawy.
Znaczy, tak, ja myślę, panie
Ale z
Zachowując wszelkie proporcje.
Jacku,
czego kurwa sobie nie zdaje sprawy? Powiedz mi.
Ale
Z czego sobie zdaje?
ja uważam, że...
Że to jest żart?
zachowując wszelkie proporcje.
Co się stało dla tego pieska? Powiedz mi.
Jeszcze raz, to ja, dobrze, to bo i tak nie zrozumiesz, na pewno widownia zrozumie, przynajmniej w dużej większości.
Powiedz mi, co się stało dla tego pieska? No.
Słuchaj, jesteś tak zwaną osobą wpływu. Obserwuje cię setki tysięcy osób.
Alan, to jest pewien symbol. Ty tego, bo ty się bronisz, że tego nie zrobiłeś, że nie zrobiłeś temu zwierzęciu krzywdy. Chodzi o pewien symbol. Następny idiota, który się będzie obserwował, zrobi to na rozgrzanym grillu, zobaczy, jak to jest. I to tylko o to chodziło. I to tylko o to chodziło. Tylko tyle i aż tyle. I to był powód mojej reakcji na ciebie. A tobie przypomnę, chłopczyku, że mi po walce z Tańculą wypłakiwałeś się w ramię, opowiadałeś, w jaki sposób obrzydliwy cię Tańcula załatwił. Potem z niewiadomych przyczyn, tak.
Ja tobie się wypłakiwałem?
A w jaki sposób cię Tańcula obrzydliwie załatwił?
Opowiadałeś mi, jak wykorzystał...
Absolutnie, absolutnie się żadnego, nikomu się nie wypłakiwałem. Przestań się śmiać, to jest głupio, ty.
Dobra. Opowiadałeś mi...
No to może jest Arek, znaczy ten, jest tutaj Arek, to powie, niech teraz powie też, jakie teraz nas te łączą stosunki.
Teraz to pewnie się znowu nie lubicie, bo wpierdoliłeś mu się w kolejkę.
Ale tu u was tak jest, wy jesteście jak takie dziwki, tu się łączycie, tu się dzielicie.
Przestań,
Kiciorem!
To, że te...
przestań mnie obrażać, przestań mnie obrażać, bo nie wytrzymam zaraz, przestań obrażać.
Jeszcze raz, jeszcze raz. Ale jeszcze, co nie wytrzymasz? No i co, no i co?
Jajco.
Ale co nie wytrzymasz?
No to może inaczej, skoro jesteście już tutaj we dwóch, to teraz mówię teraz to do włodarzy.
Co nie wytrzymasz?
Skoro jesteście teraz dwóch, to jestem gotowy, żeby 14 maja najpierw zawalczyć z Mateuszem, a potem z tobą na jednej gali.
Dobra.
Chcecie tego?
Zróbmy to!
Dobra, do rzeczy, bo żebyś mi nie uciekł z tego tematu. Otóż opowiadałeś mi po walce z Tańculą, tutaj
Boxdel, co sądzisz na ten temat?
Bo to jest taki sam konflikt, to jest ten sam konflikt.
Pierdol, że to jest kłamstwo, bo to jest prawda i dobrze o tym wiesz, śmieciu.
przy pierwszej konferencji,
Dobrze o tym wiesz.
Co jest kłamstwo, że ci wypłakiwałem?
Zamknij ryj, bo dobrze o tym wiesz.
Ty, co ty pierdolisz, kurwa, nic nie wypłakiwałem.
no to już, ale dobrze, to jakbyś nie przerwał, to ja ci przypomnę.
Jest ktoś może jakiś świadek tego?
Dobrze, ale
Jest jakiś świadek tego?
zaczekajmy, bo Alan rzucił wyzwanie. Czy Jacek jesteś...
Zaraz, ale zaraz, no ja, słuchajcie, to nie jest taka metoda, już skończę.
Zawsze ta, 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 ta.
Opowiadał, no ale błaźnie, no i błaźnie, ty żenujący błaźnie. Opowiadałeś, w jaki sposób Tańcula zniszczył się psychicznie. Opowiadałeś mi, jaką tragedię przeżyliście razem ze swoją byłą dziewczyną. Że wykorzystał to w sposób obrzydliwy, że wchodził ci do głowy, tak, że atakował ciebie i twoją dziewczynę podczas konferencji.
Ale w jaki sposób on mi wszedł do głowy?
Co cię zniszczyło?
Ale w jaki sposób mi wszedł do głowy?
Bydlaku, ty mały, ty mały, ty mały, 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 żałosny bydlaku.
Ja miałem wtedy presję,
A potem, kiedy poczułeś lincz,
Dobra, mam nadzieję, że się zgodzisz na tą walkę 14 maja, bo już rzuciłem ci wyzwanie, więc kurczę.
Możesz się nie wpierdalać?
kiedy poczułeś większość, podłączyłeś się, sprzedajna prostytutko, podłączyłeś się pod lincz nad
Dziękuję.
Kurwa, teraz nie
Mateuszem i co?
Co ty, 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 co ty? Frajerzyno ty, co ty, co ty, co ty, co ty, co ty?
Zamknij pizdę, kurwa. No. Gówno, ty.
Alan, jedziesz z nimi!
Z kim ty tańczysz? Z kim ty tańczysz? Z kim ty tańczysz?
Dobra, prawda boli.
Frajerzyno! Z kim tańczysz?
Zatańczę najpierw z tobą 14 maja, 14 maja.
Boli prawda? Ale...
Ale Kwieciński, co cię boli, prawda?
Zatańczę najpierw z tobą, a potem kurwa swoim tatą.
Co cię boli, prawda?
Powiem tak, panu Jacku dziękujemy, a ja bym...
Śmieciu jebany.
Znaczy nie, bo zaczekaj, Hubert, ja bym chciał się dowiedzieć, czy pan Jacek, przyjmujesz wyzwanie Alana?
Tak, ostatnie słowa pana Jacka. Czy przyjmujemy wyzwanie?
No ale tutaj, słuchajcie, jest porządek korporacyjny.
Znaczy, jeżeli ty przyjmiesz wyzwanie, ja zapytam włodarzy.
Ale siadamy i rozmawiamy. No, ja mam na celowniku dużo, dużo poważniejszą postać. Dla mnie jest priorytetem tańcula.
A walka ze mną nie potrwa więcej niż pół minuty, rozumiesz?
Dobrze, panie Jacku, dziękujemy.
Nie będziesz miał z kim walczyć.
I Alan, Mateusz, zapraszam was na środek, zrobiłem wam face to face.
Dobrze, bardzo dobrze. Bardzo dobrze.
Chciałbym wykorzystać te emocje między wami.
Zobaczę. Zobacz 14 maja. No. Zobacz. Razem, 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 kurwa, z tatą.
Zobaczę, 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 zobaczę.
Jak się zgodzi. Jak się zgodzi. No.
Słuchajcie, wielkie brawa dla obu panów. No to być może będziemy mieli dwa pojedynki Alana na gali Fame 14, zobaczymy. Chciałbym tylko jeszcze dokończyć ten temat, Mateusz. Ty powiedziałeś w wywiadach chyba po swojej walce, że nie